Jakie błędy popełniałem jako trener personalny? W życiu wykonałem ponad pięć tysięcy treningów personalnych. Pierwsze już miałem w dwa tysiące piętnastym roku. Od sześciu lat zajmuję się niczym innym, tylko właśnie trenowaniem ludzi. Chciałem pomóc początkującym trenerom i osobom, które właśnie chcą być trenerami, by nie popełniały tych błędów, które ja na początku właśnie popełniałem. <laughs> I tak, pierwszy punkt to nie miałem niszy, czyli chciałem pomóc każdemu. Później zorientowałem się, że lepiej wyspecjalizować się, na przykład w treningu kobiet, na przykład w treningu mężczyzn, na przykład ja yy, zniszowałem się właśnie do pomocy yy, w odchudzaniu. Yy, jeszcze chcę się chyba zniszować do mężczyzn, ale to jeszcze zobaczymy. Yy, być może właśnie zacznę pomagać trenerom, więc ja akurat troszeczkę zmieniam swój kierunek. Jednak polecam wybrać jakąś niszę, na przykład można być bardziej fizjo, bardziej dietetykiem i skoncentrować się właśnie na osobach, które mają problem, który możemy rozwiązać, ale nie, żeby nie pomagać zbyt dużej ilości osób. Dobra. Kolejny punkt to za dużo tłumaczyłem. Ja, ja to nazywam, że włączał mi się taki jakby tryb. Wydaje się logiczne, że jak zagadujemy osobę i zalewamy ją tak jakby ilością informacji o właśnie trenowaniu, o odżywianiu, no to tak jakby wypadniemy dobrze. Ale czasem po prostu daną osobę możemy w ten sposób zanudzać. Więc po-, polecam, by dostosować się do osoby. Jeżeli osoba naprawdę chce poznać, jak powinno się trenować dane partie mięśniowe, na co zwracać uwagę, to możemy tłumaczyć i, i, i tak jakby dowiadywać się, czy musimy w ten temat jakby wejść głębiej, czy dalej coraz więcej tłumaczyć. A z niektórymi, z niektórymi osobami po prostu też wiadomo, będziemy pomagać i, i starać się, aby dana osoba e, tak jakby dotarła do tego miejsca, w które chcemy ją zaprowadzić, czyli przykładowo z e, nadwagi do sylwetki, gdzie e, nie będzie miała tych nadprogramowych kilogramów.
Ale jeżeli osoba chce, chce również się tak jakby odstresować na tym treningu, po prostu pogadać tak o życiu, to wtedy warto się do tego dostosować i, i często jeżeli dana osoba będzie regularnie trenowała, z każdym treningiem będzie e, wykonywała, te treningi będą po prostu intensywniejsze, e, będzie się trzymała w kwestii założeń odżywiania, wtedy będzie odnotowywała progres i, i nie ma takiej potrzeby, by ona e, chłonęła tak bardzo dużo tej wiedzy merytorycznej, więc tutaj musimy się dostosować do klienta. Dobra. Kolejna rzecz to nie dzwoniłem do klientów. Miałem z tym opór, i stresowało mnie to i nie lubiłem tego. E, Bardzo dużo w tym roku właśnie, dopiero teraz, bo często po prostu w inny sposób pozyskiwałem tych ludzi. Okazało się, że te dzwonienie jest, no, no ja wiedziałem, że jest skuteczne, ale po prostu nie chciałem się tego robić. Ale dużym game changerem dla mnie było, gdy zacząłem traktować dzwonienie do ludzi jak już realną konsultację. To samo. Tylko po prostu rozmawiam z daną osobą e, przez telefon i pytam się, e, jakie ma cele, mm, jakie ma problemy, e, czy ma jakieś urazy, jakie ma doświadczenie. Czyli traktuję jak taką rozmowę wstępną, tak na luzie. Też bez żadnych takich oczekiwań. O, że ona zaraz przyjdzie, zaraz będzie trenować ze mną. Nie, tak na luzie, z taką chęcią pomocy właśnie tej osobie. To wiele zmieniło i teraz wręcz czekam na kolejne telefony, czekam, aby poznać daną osobę, tak jakby staram się znaleźć, znaleźć jakiś balans, by mm, nie za często dzwonić do tych ludzi, jeżeli ktoś tam nie mógł na przykład odebrać i, i, i być takim normalnym. I te dzwonienie bardzo wiele mm, zmieniło mnie, także polecam nauczyć się rozmowy telefonicznej i też tak traktować właśnie telefony jako taką konsultację wstępną. Kolejno, nie umiałem przedstawiać oferty. Po prostu no, pytałem się, czy ktoś chce trenować, czy nie. Nie umiałem tak jakby przedstawić na końcu, tak jak mamy taką pierwszą konsultację, odpowiedniej korzy- ko- odpowiedniej, jakie będą korzyści właśnie wynikające z tego, że dana osoba będzie współpracować ze mną. Jak rozłoży się ta nasza współpraca w czasie, odpowiednio pokazać, jakie są opcje cenowe. Także przedstawienie oferty jest bardzo ważne. Polecam mieć wersję taką fizyczną ofertę, czyli mieć jakąś taką kartkę, gdzie już będzie zapisane, co uzyska klient w naszej właśnie niszy, bo ktoś może na przykład mieć w swojej ofercie, że pozbędzie się bólu, a inna osoba będzie miała, że zyska dużo mięśni, więc możemy sobie wtedy wypisać konkretnie pod naszą niszę, To, co będzie właśnie na, na, na tej ofercie. Dobra, kolejne. Nie prowadziłem social media. No właśnie, początki zawsze są trudne i ciężko coś zacząć. Tak samo dzisiaj postanowiłem, że nagram coś takiego długiego, tak zwanego longa na, na YouTube'a. Wiadomo, to rodzi opór, ale wiem, że każdy kolejny film przybliży mnie do moich długofalowych celów. Tak samo w profesji właśnie trenera. Ważne, żeby prowadzić te social media. To jest bardzo dobra forma pozyskiwania klientów, czy to lokalnie, czy, czy, czy z całej Polski. Ja za, za, zamierzam skupić się bardziej na pomocy w treningach takich tak zwanych offline, stacjonarnych, bo naprawdę mi wiele ta praca daje przyjemności i wiele osób może ją wykonywać, tylko że jeszcze nie wie, jak to zrobić. Dobra. Kolejna rzecz to nie korzystałem z płatnych reklam. Mm, nie jest to jakiś nie wiadomo jaki game changer, mm, jakiś graal, nie wiadomo co. To jest po prostu sposób pozyskiwania klienta. Jeżeli później kolejne kroki źle, zrobimy źle, no to nic tam to nie da, tylko przepalimy budżet. Jednak jeżeli już umiemy właśnie przedstawić ofertę, umiemy współpracować z osobą, umiemy sprawić, by klient czuł się dobrze na treningach i osiągnął to, co sobie założyliśmy, to warto wspomóc się taką reklamą i, i warto to zrobić dobrze, więc polecam. To by było na tyle. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej. Do zobaczenia.